Podsumowujemy tegoroczną akcję Pola Nadziei dwa tysiące dwadzieścia cztery. Akcja przyniosła obfity owoc. Zebraliśmy sto czterdzieści pięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt dziewięć złotych i trzydzieści jeden groszy. Akcja odbywała się na terenie Nowego Sącza oraz w ościennych parafiach. Tegoroczna akcja była troszkę, y, słabsza od poprzedniej, o cztery tysiące, ale za każdy grosz oddany na do puszki Sądeckiego Hospicjum serdecznie wszystkim dziękujemy. Y, Środki z tegorocznej akcji zostaną przeznaczone na rozbudowę Sądeckiego Hospicjum, o nowy, nowe skrzydło, nową część hospicyjną oraz zakładu opiekuńczo-leczniczego. Akcja jest od dwudziestu lat organizowana. Y, Zaczynaliśmy bardzo skromnie. W tej chwili łącznie w tym roku kwestowało siedemset pięćdziesięciu wolontariuszy. Serdecznie dziękujemy księdzu biskupowi za wyrażenie zgody i wszystkim proboszczom, którzy się przychylili do naszej prośby. Również chciałem szczególnie podziękować, e, trzem osobom, które włączyły się w akcję, czyli przedstawicielom Związku Harcerstwa Polskiego, pani Małgorzacie Belskiej i Anecie Kaczmarczyk oraz naszej przyjaciółce Aniołowi Sądeckiego Hospicjum, pani Wandzie Pawłowskiej, za przekazanie piętnastu tysięcy żonkili, któreśmy rozdawali podczas tegorocznej edycji. Przypomnijmy, że żonkil to jest symbolem ruchu hospicyjnego w całej Europie.